Witam Państwa! Poniższy film prezentuje, w jaki sposób można szybko i sprawnie za pomocą głosu przygotować odpowiedź na pytanie skierowane przez rodzica do nauczyciela. Zapraszam na prezentację. Szanowna Pani Przecinek, w nawiązaniu do rozmowy telefonicznej w dniu wczorajszym oraz do wideokonferencji Przecinek, które miały miejsce w dniu 19 marca 2020 roku. Przedstawiam aktualną listę zadań do wykonania w podręczniku do języka polskiego. Stosowane przez nas rozwiązania do prowadzenia zdalnie zajęć lekcyjnych są oparte na pakiecie Office 365 dla edukacji oraz systemie wideokonferencyjnym firmy Zoom. Dzięki temu możliwe jest prowadzenie zajęć lekcyjnych w formie wideokonferencji. Wszystkie zajęcia są prowadzone zgodnie z zaleceniami Ministerstwa Edukacji Narodowej. Mam nadzieję, że przedstawione propozycje zajęć dodatkowych spełnią Pani oczekiwania. Pozdrawiam. Teraz wystarczy już tylko dokonać drobnych poprawek interpunkcyjnych i stylistycznych, i tekst jest gotowy. Zobaczcie jak szybko udało się napisać odpowiednio sformatowany głosem opis przy użyciu programu Magic Speech Scribe. Dziękuję za uwagę.